Po niefortunnym incydencie związanym z otrzęsinami przewodnicząca bractwa stara się utrzymać swoją władzę, nakazując przyrodniemu bratu uwieść córkę wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. W domu bractwa Delta Phi członkinie ćwiczyły swoją prezentację powitalną dla Caroline Mytoy, przyszłej przewodniczącej. Jednak CCE oznajmia kobietom, że ich prezentacja nie jest wystarczająco dobra. Chwilę później Caroline przyjeżdża, gdy jej chłopak Roar ją odwozi. CCE przechwała się swoimi planami na okres rekrutacji, ale kobieta przypomina jej o pozostającym problemie wizerunkowym z zeszłorocznego wiosennego balu. 3 miesiące temu Lucian Belmont, przyrodni brat Caroline, pojawił się na wiosennym balu, po czym wymknął się na gorące spotkanie z Beatrix Werf w łazience. W międzyczasie CCE zasypywała go wiadomościami, ale je ignorował i wrócił na imprezę po intymnym spotkaniu, gdzie płynnie poderwał Kate. Beatrix również próbowała dostać się na ekskluzywną imprezę, ale została powstrzymana przez dwie dziewczyny, ponieważ nie była na liście gości. W tym samym czasie Blay Powell odciągnął Luciana na bok i dał do zrozumienia, że chce zbliżyć się do mężczyzny. Potem CCE dołączyła do nich i omówiła swoje plany na nadchodzące wybory z Blay, ujawniając kroki, które podejmuje, aby zapewnić sobie zwycięstwo. Nagle zauważyła Roara z Jenny Davenport, główną rywalką Caroline w walce o prezydenturę, więc poinformowała o tym swoją przyjaciółkę. W końcu Caroline stwierdziła, że zawsze dostaje to, czego chce, co wywołało napięcie między nią a Lucianem i doprowadziło do kłótni. CCE wkroczyła, aby rozładować sytuację, wskazując, że ich jedynym prawdziwym problemem jest sojusz między Roarem a Jenny. Później Caroline przyłapała swojego chłopaka na oglądaniu rytuału otrzęsin z wiosennego balu, który okazał się znacznie bardziej brutalny, niż się spodziewano. Gdy znosili przerażający rytuał, Scott Russell został uderzony w głowę i upadł na miejscu. W momencie wybuchu chaosu Caroline zdała sobie sprawę, że incydent mógłby zrujnować jej starannie zaplanowaną drogę do prezydentury. W teraźniejszości Roar odpowiada na pytania o swoją obecność podczas zeszłorocznego wiosennego balu. Dziekan Sheffield rozpoczyna przesłuchania osób, które mogą coś wiedzieć o Scotcie. Skupia się na odkryciu wszelkich nielegalnych działań związanych z otrzęsinami, które mogły mieć miejsce. W międzyczasie kongresmen Russell, ojciec Scotta, naciska na rozwiązanie sprawy, pytając, dlaczego nie wyciągnięto żadnych konsekwencji. Jednak Scott twierdzi, że niczego nie pamięta, co tylko pogłębia tajemnicę. Sheffield ogłasza, że wszystkie bractwa i siostrzeństwa zostają objęte nadzorem, dopóki ktoś nie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności oraz że liczba funkcjonariuszy policji kampusowej zostanie podwojona, szczególnie ze względu na przyjazd córki wiceprezydenta. Poza szkołą kongresmen zostaje zapytany, czy poprze federalne ustawodawstwo antyotrzęsinowe i obiecuje współpracować z administracją, aby żaden student nie cierpiał tak jak Scott. Równocześnie Claudia Mtoi prowadzi prywatną rozmowę z Lucianem w samochodzie, omawiając jego przyszłość i kolejne kroki. Dotyka jego nogi i przyznaje, że mimo iż jest jego macochą, zawsze czuła do niego pociąg. Po odstawieniu go do domu Delta Phi natychmiast odjeżdża, podczas gdy Caroline opowiada CCE o Annie Grover, córce wiceprezydenta.
Lucjan pojawia się i zdejmuje ubrania, co skłania przyrodnią siostrę do poproszenia przyjaciółki o opuszczenie pokoju. Gdy mężczyzna bierze kąpiel, mówi mu o Annie, ale on wydaje się niezainteresowany, więc Caroline wyznaje, że chce nowej uczennicy dla siebie, ponieważ uważa, że szkoła nie rozwiąże siostrzeństwa, jeśli córka wiceprezydenta zostanie członkinią. Kobieta prosi swojego przyrodniego brata, aby przekonał Annie do dołączenia do siostrzeństwa, więc on zastanawia się, co z tego będzie miał. W odpowiedzi przyrodnia siostra obiecuje, że jeśli przekona uczennicę do dołączenia do Delta Phi, w końcu z nim się prześpi, ponieważ jest świadoma jego pociągu do niej. Gdy Annie przyjeżdża do szkoły, rozpoznaje Luciana i uśmiecha się do niego. Tymczasem profesor Hank Chadwick wita CCE z zaskoczeniem, zauważając, że ogląda przedmioty na jego biurku w gabinecie. Przedstawia się jako jego nowa asystentka i wskazuje, że jest jedynym profesorem z liczbą studentów przekraczającą 100, który nie ma asystenta. Mężczyzna upiera się, że go nie potrzebuje, ale CCE przekonuje go, obiecując zmniejszyć jego obciążenie pracą o połowę, więc profesor Chadwick zgadza się dać jej tę pracę. Jednocześnie Blas i Scott kładą się na łóżku po uprawianiu miłości, a potem Blas pokazuje mu dziennik z zapisanymi historiami, których nie może pozwolić swojemu przeczytać, dopóki mu całkowicie nie zaufa. Dodaje, że mogą go użyć, aby znaleźć osobę odpowiedzialną za otrzęsiny i sprawić, by zapłaciła, ale Scott mówi, że to nie ma znaczenia, ponieważ nic nie pamięta z tamtej nocy. Podczas gdy Annie rozmawia przez telefon z matką, Lucjan podchodzi i próbuje się przedstawić, ale jej ochroniarz Sandy interweniuje, aby go powstrzymać, jednak Annie mówi, że wszystko w porządku. Zwraca jednak uwagę, że mężczyzna ma dość reputację i stanowczo mówi mu, że nie jest zainteresowana spaniem z nim. Tymczasem Caroline konfrontuje się z Roarem, który obiecał wpaść, ale się nie pojawił. Kiedy żąda, aby przyznał, co zrobił Scottowi w zeszłym roku, Roar wszystkiemu zaprzecza, ale Caroline mówi, że nie zamierza już go kryć. Kobieta obawia się, że mogą stracić swoje oddziały i nie może już milczeć, ale jej chłopak wątpi, że ma coś na niego. Rozwścieczony Roar mówi Blazowi, że chce, aby Caroline została wyrzucona i zakazana w domu, ale jego dziewczyna przerywa. Oskarża go o zranienie Scotta, a ku jego zaskoczeniu jego przyjaciel staje po stronie kobiety. Gdy Lucjan przybywa, Roar żąda klucza do sejfu, oczekując, że to jego droga ucieczki z tego bałaganu. Jednak kiedy go otwiera, widzi, że brakująca książka, której szuka, wywołuje wściekłość, atakuje Luciana, więc Caroline wzywa policję kampusową do domu Alpha Gamma. Ostatecznie policja kampusowa przerywa walkę i zabiera Roara. Scott zaczyna łączyć fakty i uświadamia sobie, że to najprawdopodobniej mężczyzna rzucił w niego puszką piwa w zeszłym roku. Później Lucjan rozmawia z przyrodnią siostrą o upadku Roara i mówi, że może mieć Annię, jeśli jej chce. Potem CCE ujawnia, że nowa uczennica nie pojawiła się wczoraj w Sigmie, co jest dla nich dobrą wiadomością. Jednak obawiają się, że sytuacja może się pogorszyć z powodu artykułu Beatrix, który przedstawia bractwo w negatywnym świetle, więc Caroline mówi przyrodniemu bratu, aby wykorzystał pisarkę do dotarcia do Annie. Tymczasem w pokoju Annie Beatrix wyjaśnia, jak działa system grecki na kampusie, jak grupy zarządzają szkołą i jak niektóre są gorsze od innych.
Następnie nowa uczennica widzi Luciana czekającego na nią na zewnątrz, decyduje się do niego nie podchodzić i pyta swoją przyjaciółkę, co powinna wiedzieć o tym mężczyźnie. Przed wydarzeniem Deli Caroline spotyka się z członkami i wyjaśnia, że głosowanie tej nocy zdecyduje, kto otrzyma zaproszenie na Noc Prezydentów Sorów. CCE zaczyna przeglądać kandydatki, z których wiele było związanych z Lucianem, co dodaje napięcia do sytuacji. Podczas kolejki Annie CCE i Caroline są zaskoczone, gdy otrzymuje jednomyślny głos na zaproszenie na Noc Prezydentów. Kilka dni później Caroline odbiera telefon od Claudii, która wspomina, że ojciec R i połowa jego elektoratu wycofali się z jej wielkiego wydarzenia po bójce w domu bractwa, więc córka obiecuje, że wszystko naprawi, pozyskując Annie na swoją stronę. Po rozmowie zestresowana Caroline wciąga nielegalną substancję, którą trzyma w krzyżyku na szyi. Tymczasem Annie i Beatrix przyjeżdżają na nowe wydarzenie politycznego społeczeństwa, gdzie Ella i inni debatują o konstrukcjach społecznych. Kobieta przedstawia nową uczennicę członkom, a Ray wspomina, że choć nie zgadza się z polityką wiceprezydenta, szanuje, że Annie jest niezależną osobą z własnymi poglądami. Jednocześnie Caroline znajduje Luciana spędzającego czas z Blazem i Scottem. Mówi mu, że potrzebuje silnego partnera na Noc Prezydentów i nalega, aby jej przyrodni brat przyprowadził randkę. Kobieta twierdzi, że nie potrzebuje randki, ponieważ wszystko, co musi zabezpieczyć, to Annie i jej wpływy. Podczas spaceru po kampusie CCE zauważa córkę wiceprezydenta z grupą polityczną i natychmiast dzwoni do Caroline. Tymczasem Annie nie wydaje się całkowicie przekonana do wszystkiego, co mówi grupa, szczególnie do rozmów o działaniu przeciwko greckim domom. Beatrix sugeruje, że mogą zaangażować jej wujka, który pracuje w Time Magazine, aby pchnąć historię jeszcze dalej. Jednocześnie Caroline konfrontuje Luciana, prosząc go o dostarczenie Annie, a następnie porusza jego przeszłość z Bius, ostrzegając go, aby jej nie zawiódł. Podkreśla, że nowa uczennica jest kluczem do ich bezpieczeństwa i ostrzega przyrodniego brata o poważnych konsekwencjach w przypadku porażki, takich jak zabranie jego samochodu. Po wyjściu kobiety dzwoni do kogoś, prosząc o przysługę. Zrozumiawszy, jak wiele zależy od jego następnego ruchu, następnego dnia CCE uważa, że Caroline powinna wybrać nowego mężczyznę do randkowania, przekonana, że pomoże to jej reputacji, ale ta nie zgadza się, ponieważ jest bardziej skupiona na Annie. W swoim pokoju nowa uczennica znajduje liczne wiadomości od Luciana oraz stos zaproszeń, jej ciekawość rośnie wobec jego uporu. W domu Alpha Gamma Blas swobodnie nazywa Luciana panem prezydentem, a Brian dołącza, przypominając, że jest wiceprezydentem. Później Lucian wręcza Annie prezent, fałszywy dowód tożsamości na nazwisko Cassidy Featherstone, co ją intryguje i bardziej przyciąga do uroczego mężczyzny, niż się spodziewała. Mówi nowej uczennicy, że podobał mu się ich wspólny czas ostatniej nocy i wierzy, że jej również, ale jest zdezorientowany jej nagłą chłodną postawą. Nalega, że ma więcej do zaoferowania i próbuje ją przekonać, aby dała mu kolejną szansę. W próbie zdobycia jej sympatii obiecuje zrobić wszystko, czego zechce, na nocy prezydentów, więc Annie ostrożnie pyta, czy jest gotów podążać za jej planami.
Tymczasem Blas odwiedza Caroline, aby poinformować ją, że przybyła ekipa telewizyjna przygotowująca się na Wielką Noc. CCE również informuje kobietę, że córka wiceprezydenta jest w drodze. Caroline wychodzi na zewnątrz, aby przemówić do zgromadzonego tłumu, deklarując, że tej nocy rozpocznie się nowa era przywództwa. Nagle przybywają protestujący, domagający się końca greckich domów. Mimo że widzi Annię i Luciana po stronie protestujących, Caroline pozostaje niewzruszona, sygnalizując swoją niezachwianą determinację wobec wydarzeń tej nocy, pomimo narastających wyzwań. Następnego dnia CCE czyta artykuł, który stwierdza, że zaangażowanie Annie w protest napędziło antygrecki ruch. Caroline zbywa to jako fałszywe wiadomości, uspokajając swoją przyjaciółkę, że ma wszystko pod kontrolą. Zbiera członków Delta Phi, ale w przypływie frustracji niszczy swój telefon, zanim wychodzi z impetem. Tymczasem Beatrix rozmawia z Annie, chwaląc, jak dobrze im poszło. Dodaje, że nowa uczennica zaimponowała ludziom, choć ta wydaje się zaniepokojona negatywnym odzewem na artykuł. Lucjan podchodzi, a po odejściu przyjaciółki córka wiceprezydenta otwiera się, mówiąc, że sądziła, że artykuł miał pomóc, ale teraz ludzie ją krytykują. Mężczyzna próbuje pocieszyć Annię i mówi, że za bardzo przejmuje się tym, co myślą inni, sugerując, że powinna skupić się na sobie. Jednocześnie Caroline rozmawia z Blazem o tym, aby Scott został następnym prezydentem Alpha Gamma. Przyznaje, że mężczyzna mógłby być przydatnym atutem w ich planach, a po jego zgodzie na pomoc zaczynają planować strategię. Wspomina Brianę, byłego wiceprezydenta Roara, jako jedynego innego kandydata, ale nalega, że Scott wygra wybory miażdżącą przewagą. Później Lucjan konfrontuje się ze swoją przyrodnią siostrą w sprawie zmiany podejścia, wyrażając frustrację jej kontrolującą naturą. Caroline przypomina mu, że jego bunt był tylko aktem i wspomina o stawkach, jeśli nie spełni jej żądań. W prywatnym momencie Blas wykorzystuje wrażliwość Scotta, oferując intymny akt w zamian za jego kandydaturę na prezydenta Alpha Gamma. Nadal niepewny mężczyzna pyta o zaangażowanie Brianne w wyścig. Zdeterminowany, aby zapewnić zwycięstwo, Blas przejmuje sprawy w swoje ręce i odwiedza Brianę osobiście. Nakazuje Brianowi wycofać się z wyborów, niezależnie od tego, czy zgadza się z decyzją, czy nie. Jednak mężczyzna jasno daje do zrozumienia, że ciężko pracował na tę pozycję i pragnie władzy, tytułu oraz korzyści z tym związanych. Blas zbywa go, stwierdzając, że decyzja nie należy już do niego. Tymczasem Annie próbuje zadzwonić do matki, ale zostaje przerwana przez Luciana w bibliotece. Próbuje pokazać jej, że nie przejmuje się konsekwencjami, zachęcając ją, aby przestała się martwić. Jednak kobieta nalega na rozmowę z reporterem, aby oczyścić swoje imię, ale szybko wskazuje, że rozmowa z prasą tylko pogorszy sytuację. Mimo frustracji Annie niechętnie zgadza się zaufać Lucianowi. Jednocześnie Bius podekscytowana odbiera telefon od reportera z Manchester Daily, który chce towarzyszyć jej podczas nowego sympozjum politycznego społeczeństwa. W innym miejscu CCE i Caroline omawiają nadchodzące wydarzenia. Blas przerywa parze z aktualizacją dotyczącą Brianne, który nadal odmawia wycofania się z wyborów. Sugeruje, że tylko kobiecy dotyk może poradzić sobie z tą sytuacją i potrzebuje pomocy w ujawnieniu wad mężczyzny.
Caroline mówi im, aby skoordynowali się z CECE, chociaż kobieta początkowo się opiera, ponieważ musi pomóc profesorowi Hankowi Hadwickowi. Jednak Caroline nalega, że profesor nie jest wart czasu i że musi to zrobić dla bractwa, więc ostatecznie zgadza się pomóc. Później Lucjan i Annie udają się do sklepu, aby kupić alkohol i inne rzeczy. Kasjer prosi o dowód tożsamości kobiety, co stawia ich w niezręcznej sytuacji. Nowa uczennica używa swojego fałszywego dowodu, ale kasjer rozpoznaje ją jako córkę wiceprezydenta, więc Lucjan szybko twierdzi, że to tylko sobowtór, a ona dodaje szczegóły, aby uczynić jego wymyśloną historię bardziej wiarygodną. Tymczasem CECE odwiedza Brianę, aby spróbować zebrać na niego kompromitujące informacje. Po dziwnej interakcji z jego członkiem dzwoni do Blaza, aby poinformować, że mężczyzna jest dobrze wyposażony, więc Blaz mówi jej, aby improwizowała i wymyśliła sposób na wykorzystanie tego na swoją korzyść. Kobieta wraca i próbuje użyć lodu, aby sprawić, by członek Brianne wyglądał na mniejszy. Później Lucjan przekonuje Annie, aby popływała z nim i wskakują do wody, krótko się bawiąc, dopóki alarm nie oznajmia problemów. W panice zabierają swoje rzeczy i uciekają z uśmiechami na twarzach. Równocześnie Blas używa kompromitującego zdjęcia, które CECE dyskretnie zrobiła, aby szantażować Brianę, żądając, aby mężczyzna wycofał się z wyścigu. Obiecuje, że jeśli to zrobi, zdjęcia i plotki znikną, dodając, że każdy członek Delta jest gotów powiedzieć wszystkim, że jest dobrze wyposażony, jeśli będzie współpracował. Ze strachu przed upokorzeniem Brian ogłasza, że wycofuje się i szokuje wszystkich, popierając Scotta jako swojego następcę. Na nowym wydarzeniu politycznym Beatrice rozmawia z Ali Dunbar, reporterem z Manchester Daily. Próbuje namówić Annie, aby opowiedziała swoją historię, ale Lucjan przypomina kobiecie, że czyny mówią głośniej niż słowa, nawiązując do ich wcześniejszego sukcesu w zrujnowaniu Nocy Prezydentów w Delta Phi. Później tej nocy Annie i Lucjan uczestniczą w proteście przeciwko greckiemu życiu i dołączają do grupy zmierzającej do domu Delta Phi. Ku zaskoczeniu wszystkich Caroline wita protestujących, w tym Beatrice, więc tłum wchodzi do domu i korzysta z przygotowanego szampana i jedzenia. Później kobieta podchodzi do Luciana i Annie, oferując nowej uczennicy szansę na nowy start i możliwość cieszenia się imprezą. Gdy tylko Beatrice wchodzi do domu, narzeka reporterowi na pieniądze, jakie bractwo przeznacza na tego typu wydarzenia. Caroline słyszy komentarz i mówi, że zawsze jest mile widziana, aby korzystać z atrakcji, tak jak robi to teraz. Prezydent bractwa subtelnie ujawnia również, że Beatrice uczestniczyła w naborze w zeszłym roku, ale nie miała okazji dołączyć do imprezy, ponieważ nie była na liście. Ali wychwytuje ten szczegół, łącząc fakty, że działania Beatrice mogą wynikać z osobistej urazy, ponieważ nie została przyjęta do Delta Phi. Rozwścieczona Beatrice oskarża Caroline o bycie czystym złem i próbuje zjednoczyć tłum, aby opuścił imprezę, ale nikt za nią nie idzie. Rozmawia także z Annie i mówi, że powinny wyjść razem, ale córka wiceprezydenta przeprasza i mówi, że chce zostać trochę dłużej. Gdy reporter pyta nową uczennicę o komentarz, mówi, że na razie nie ma nic do powiedzenia. Caroline wkracza, zmieniając temat na Scotta, ogłaszając go nowym prezydentem Alpha Gamma. Następnie Blas przejmuje rozmowę, sprawnie kontrolując narrację.
CECE podchodzi do Annie, aby swobodnie zapytać o jej dane, sugerując, że może być przyszłą rekrutką Delta Phi. Później Lucjan prywatnie gratuluje swojej przyrodniej siostrze, ale ta szybko przypomina mu, że nadal nie spełnił ważnej części ich umowy. Tymczasem Brian obserwuje Blaza i Scotta z dystansu, a jego podejrzenia rosną, gdy przygląda się ich interakcjom. Gdy noc dobiega końca, Caroline patrzy, jak Annie odchodzi z Lucianem, zaintrygowana i ciekawa, czy jej przyrodni brat zdoła zrealizować plan, czy się potknie.